Bo zjebie zaraz.
Siemanko, witam na moim kanale. Dzisiaj gościnnie jest SmileSlow.
Siema. <laughs> Siema, zapomniałem.
<laughs> Zaciąłeś się tak w pewnym momencie. Czekaj, ja tu zjem tego może. Dobra, nie spadam, bo tu Eryk się czai.
Chwileczkę. Bo myślenie załączyłem dopiero.
Myślenie, <laughs> co powiedzieć.
Jezu, jeszcze mnie zje. Za bardzo skoncentrowany jestem.
Ty, bo mnie też zaraz zje. Ty, Eryk jeszcze tutaj jest.
Jebany jakie. O, widzę cię.
Czekaj. No wiem, ty się tym tam bijesz.
Kurde, rozwalił mnie i mnie zjadł.
Ty, nie wiem, uciekaj.
No f... kurwa.
O, no, jeszcze mnie od razu też zjadł, widzę. <laughs> Jaki fail na samym początku, a tak było na próbach dobrze.
Ja pierdzielę. A zaraz będę pierwszy.
Le lecę do lewej. O Jezu, już mnie jakiś kurde złapał od razu i mnie zjadł.
Zaraz ich wszystkich sprzątnę stąd.
No i znowu ten czarny kurczak tutaj jest gdzieś. Ty, może zmieńmy stronę na prawą, co? Bo tutaj na lewej to są jakieś giga- giganty tu łażą i nie da się w ogóle...
Mhm. <laughs> Daj. Ale czekaj, no bo ja jestem po lewej, a tam po prawej jest full, nie wiem, czy dotrę.
Znaczy no ja tam jestem też na razie na lewej i do dołu cały czas się kieruję, nie? Tam próbuję coś ogarnąć. Z tysiąc już mam. Nie no, osiemset dopiero, ale... O, widzę cię, widzę cię, jesteś koło mistrza, widzę, dobra.
Mhm, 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 dokładnie.
Dobra.
Daj mi trochę masy, tak z góry, z góry, z góry, tak w moje.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj, dawaj. Aj, kurde, ale dobra, był, na, nice, teraz uważaj, czekaj, nie, nie, bo zaraz spadniesz.
Czekaj. Czekaj, dobra, ja...
<laughs>
Ja tu uciekam już w ogóle stąd gdzieś tam na bok. Czekaj, Rezigiusz znowu się pojawił.
No i nikt mi nie chce dać masy. Co za...
Ty, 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 bo wiesz co, chyba <laughs> będzie cienko.
Ty mi nie lepiej nie dawaj, bo cię <laughs> zaraz zje.
Ty, bo <laughs> no jak ja mam tu w ogóle się przemieszczać, no. Trochę ci coś tam dałem i laga złapałem przez chwilę.
No, no kurde, prawie koleś by go rozwalił.
Serwer. Ty.
Tego niebieskiego walić tutaj. Jest, patrz, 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 patrz to, patrz to!
Jeszcze dam ci tam coś.
Kurde. A.
Dałem ci tam trochę masy.
Ja pizgam, ledwo się uratował.
Ale zjesz go.
Jest! O, ale mi pomógł koleś.
Masz go, dobra. Ja przy tobie taki mały tu jestem, nie?
Ale patrz, czwarty. Dobra, easy.
Drugi już.
Ale kurde, tu jest ten większy żółty.
Ty patrz. Czołówka.
Czekaj.
Ty, bo...
Uciekaj, uciekaj, bo o, już widzę, że... Lepiej nie, nie chodź tak. Weź się szybko rozdzielaj tak.
Czekaj, czekaj, ja tu próbuję.
I...
O.
Zobaczymy, czekaj, zaraz. I dawaj z tą masą te triki. Weź, bo zbieraj, żebyś miał więcej. Ja spróbuję.
Mistrza. Może spróbujemy.
Tak, chciałem, ale dobra, tu już on za daleko to.
Dobra, spadam też na dół.
Ten żółty tu jest. No zbieraj, zbieraj. Możesz zbierać. Tutaj po boku możesz zbierać masę. Tutaj po prawej też. Zaraz tego zjem.
Dobra.
O kurde. <clears throat> Większy u góry. To zielone, czekaj, zaraz będzie... A dobra, uciekł.
Znowu lag. No dobra już.
No, na tym to serwer, serwer. Mi też tak. Kurde, to jest ten klan, połączenie.
To ja tego widzę.
Ja pizgam, ale Patryk dostał w pizdę, zjadł mnie, wszystko się rozdupiło.
No ja też nie mam za ciekawej sytuacji. O, to ty byłeś, ku... <laughs>
<laughs> Jeszcze mnie zjadł, kurwa.
No, no patrzę, jakiś mały ziomek. <laughs> No wezmę go zjem, a to ty. Ty jestem nawet dziewiąty jakiś. Nie no, bo wiesz, przyzwyczaiłem się do tego.
Nie wiem, wszystko oddałem jakiemuś stardo.
<laughs>
I znowu mnie zjadłeś.
No znowu to ty byłeś, no jak? Ty, bo ja się przyzwyczaiłem, że ty taki wielki cały czas chodzisz, to się nie spodziewałem, że taki nagle mały jesteś, nie? I sobie patrzę, o ktoś randomowy, to se zjem.
Dwa razy pod rząd w tym samym miejscu zjadł mnie.
No bo to tak małe literki były, nie widziałem, bo się rozczłonkowałem.
To, <laughs> wiem, bo dopiero tego.
O kurde, zaraz lew mnie zje, dobra.
Wbiłem.
I lew mnie zaraz je. Czy to ty jesteś tam?
To było dobre.
Nie, to ktoś inny jest na dole. Bo już nie... A nie, ty jesteś na górze, dobra.
Dobra. Jedziemy znowu do topki. O, widzicie? Uciekaj, bo ten jest tutaj. Chodź do góry. Mhm. Za mną tutaj. Leć na Szczecin.
Ty poczekaj, bo tu mnie atakuje ten pitak jakiś, oho. No już.
O. <laughs>
Już się zaczęło.
I już mnie też zjadł, nie? Co za tardy.
Ej, to dawaj zmieniamy tą stronę na prawo, lecimy.
Ja im zaraz pokażę skilla. Jestem w prawy górny róg.
Dobra, prawy górny, to ja tam się już próbuję przemieścić, o.
I już koleś mnie tu <clears throat> je. Dobra, jakiś laps mnie tutaj zjadł.
O, ja już mnie jakiś... Ebola mnie tu zaatakowała. Jakiś sebol.
<laughs> Dobra, wybijamy się, bo dałem e, Patrykowi siedemdziesiąt dziewięć masy, nie? Patryk z gimnazjum. Jakiemuś dałem. <laughs>
Chyba jestem na samej górze w prawym górnym. Siedzę, mam czterysta na razie, rozczłonkowuję się i coś tu próbuję pozbierać.
Hmm?
No dobra, nawet mi tam idzie. To dawaj w górny róg całkowicie.
Mhm. Już lecę tutaj. O, ale masę zbieram teraz.
O, z, z tysiąc już mam. Ty tam jesteś na dole? Bo nie wiem, czy, bo chciałem zaatakować, a nie chciałem znowuż cię zjeść. O, dobra, jesteś ty.
A, <laughs> dałem ci dwa, znowu się wpierdzielile.
<laughs> A teraz ty.
Dałem ci dwieście.
Czekaj, dobra.
Zaraz będziemy dawać sobie masę i ci powiem kiedy i ja też ci daję. Jak będziesz koło jakiejś blisko osoby i potrzebujesz masy, to szybko krzycz, ja ci ją daję, nie? Tylko żebyś był jednym. O, chciałem go zjeść.
<laughs> No ja właśnie też go chciałem zjeść.
Jeden klik, nie? I byś mnie też zjadł.
Czekaj, o jest, czekaj, to ja się muszę złączyć.
O, jest tu jakiś koleś.
Dobra, już mam tysiąc dziewięćset, nie wiem.
Bo, bo to zre... kto będzie bliżej kogoś, to ci po prostu daje i...
A ja mogę tobie dać, a nie, dobra, on uciekł, więc.
Okej.
Ty weź tego może.
Teraz mi możesz dać, teraz, teraz mi daj, teraz mi daj.
O, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 bo ja tu mam walkę! Walkę życia! Kurwiszon! Dawaj, <laughs> dawaj, kur...
Czekaj, ja go zjem, ja go zjem, kurwa! Jest!
Dawaj, dałem ci tam jeszcze trochę. Ej, ty, on jest jeszcze większy, jakim cudem?
Na w jumble. Uciekaj, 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 leci na ciebie, uciekaj. Dobra, zrezygnował.
Uciekam, uciekam.
Jest.
Dobra, jakoś wyszło.
Dobra. Siódme, jedziemy dalej. Potrzebuję trochę masy.
Czekaj, czekaj.
A. Czekaj. A nie, na W nie dawaj, tylko zawsze się rozdzielaj. Na razie już nie trzeba.
Dobra. Ej!
No, <laughs> właśnie w tamtą stronę ten.
<laughs>
Yy, myszkę dałem. Przez przypadek cię zjadłem, sorry.
Dobra.
Zaraz. To musimy gdzieś lecieć tutaj. Brakuje mi masy, trzy tysiące jedynie. O! Daj, go zjedz, dam ci masę, bierz go.
Ty poczekaj, nie w tą stronę, mi myszka uciekła.
No.
No, muszę się złączyć, no dobra.
On jest tam, czekaj, czekaj. Bo tu jest ten koleś też.
A to mi dasz masę, czy ja mam tobie dać?
Tobie dam, tylko gdzie oni są, bo ich nie widzę.
Tu na górze są, na górze są.
Zasięg. Aha.
Czekaj. Czekaj.
Kurde, aj, uciekam.
<laughs> Dobra, ale i tak było.
Dobra, czekaj. Weź, daj mi teraz, tą jedną dajesz mi, teraz, tą jedną półkulę i półkulę.
No da, dawaj, dawaj, dawaj. No <laughs> próbuję ci ją dać, ale... O, dobra.
O, dobra, śmiało. I, i, ta, i tak zawsze będzie to...
<laughs> Groźnie było, bo prawie...
Zjadłem go. I tobie daję? I wiesz, tak dalej, nie?
Dobra. Czekaj, bo tu jest... O, fucking! Ja cię mnie zrobił.
Brawo.
Dobra.
<laughs> Czy ja go rozbiję, zjedz go, ja go rozbiję, ja go rozbiję.
Czekaj.
Jedz go.
Ty, poczekaj, bo teraz ty mnie zjadłeś. <laughs> Czekaj. Ej, ty, spadam.
Daj mi trochę masy, tutaj, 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 tutaj.
Już lecę, lecę.
Dajesz, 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 daj, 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 daj. No daj, szybko. Jest, dobrze.
Poświęciłem się.
Elegancko, ta, zjadłem go całego. Elegancko, <laughs> zjadłem ciebie i tego. Ale do, dobrze, że się poświęciłeś, bo mam teraz dwa tysiące pięćset.
No i siódmy jesteś.
A, a on został z, z dwieście.
A, dobra, dziewiąty, ale... Dobra, ja lecę znowu już na górę.
Mhm.
Dobra, widzę cię z powrotem.
Mhm.
W sumie mógłbyś dać, dać mi trochę masy z lekka.
Jest tu jakiś... A, daj mi trochę w tym, w tym pierwszym, w tym pierwszym, w tym pierwszym. No kurwa. Jest, zjadłem go, nice.
Dobra, dobra, dobra.
I check tego następnego, dobra. Dajcie mas tutaj.
Ohoho, dużo tego.
Tutaj, bo tutaj dalej się rozstrałem. Tutaj weź sobie chwilę powiedz tutaj, bo jest koleś. I tak dziwa... O, ale się rozstroił.
Dobra. Całkiem nieźle wychodzi.
Ale go zjadłem. Dobra, tam dalej nie idziemy. Dam ci trochę mas.
No, trzeba jeszcze jakąś jedną ładną akcję zrobić. Dobra, dawaj go zjedz, albo ja go zjem. Dobra.
Jeszcze jed... w top jeden, nie wiem, trzeba. Aj, prawie. Chodź do mnie, chodź, no bo chodź do mnie trochę.
O, tutaj jest dużo. Czekaj, czekaj, czekaj.
Niebieski próbuję. Uważaj, bo nam...
Dobra, już się połączyłem.
Dasz mi...
O!
Zaraz czekaj, bo on chce się rozwalić. Mnie chce rozwalić, ten, widzisz? Zaraz ci dam masę, weź do niego podbieg, do niego, do niego idź, do niego, do niego, ja ci dam masę full.
No widzę. Do kogo? Ale... Tego fioletowego?
Mm, mm, idź, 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 idź!
Ty!
No kurwa, co ty żeś zrobił? Ja mówiłem do tego fioletowego, nie do zielonego.
Dobra, nie wyszło tym razem. <laughs> Jak już któryś raz...
Do tego zielonego i do niego, tak. Znaczy do tego szedłeś i do tego, nie? Do tego i do tego szedłeś, kurwa.
Oj.
A dałem ci znowu wszystko, nie, żebyś go zjadł.
Widzę, że inwestowanie w ciebie jest lepsze niż we mnie, bo ty lepiej to pożytkujesz niż ja. Ja to przeważnie jak dostaję, to ginę od razu, ale... Dobra, lecę na górę gdzieś znowuż.
No a teraz inaczej trochę. Bo to wiesz, bo ja tak wiesz, zawsze wiesz...
Czekaj, bo mistrzu jest tu.
Kurde, no co za koleś zjadny.
Mhm.
Miałem pięćdziesiąt masy, prawie sto. I koleś dziesięć tysięcy rozstroił się po to, żeby mnie zjeść, nie?
O kurde, Kuba Cox mnie zjadł. Wiewióra tu jakiś mi łazi, nie wiem gdzie ty tam się czaisz, na dole jesteś czy na górze?
Na środku, czekaj. U góry się spotykamy czy na dole? Jak, jak tobie lepiej, bo ja na środku jestem.
No to może, nie wiem, na dół, bo na dole są tacy w miarę.
Mhm. Ja tu środkiem pędzę i <clears throat> nabieram tej masy.
Czekaj, o ja nawet... Ej, dobra, jestem obok ciebie.
O, widzę cię. No i gites, dobra. Idziemy, lecimy. Bo musimy sobie dawać masę dużo, tak koło siebie, tak w miarę. O, jest, jest ten żółty, to zaraz mi dasz, czekaj, do niego podlecę.
Dobra.
Teraz full!
Dobra, dałem ci.
No kur...
Dobra, jest.
Jest ten zielony mi dał. Dobra, <laughs> zjadłem go. Dał mi zielony, ale go zjadłem.
Ale przynajmniej już jesteś... A, siódmy. No ale to i tak.
Mieć trochę.
Dobrze. Całkiem.
Muszę ci też trochę dawać, żebyś nie zginął tutaj. Dam ci trochę.
Aha, okej, dobra, bo właśnie się rozdzielałem.
Musim, musimy do kogoś podbiec. E, podbiec, ja mówię podlecieć.
Ty, a ten ghost? Może? Ten?
Eee,
No nie, po lewo to trochę dużo całkiem osób. O, o.
o, uciekaj, nie rób tak.
Fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 czekaj, czekaj.
Jakby, jak będziesz koło...
Ty, bo ja nie wiem, nie widzę siebie już, widzę.
Zjadłem go!
Dobra, zjadłeś go.
Prawie całego.
Dobra, ja ledwo się trzymam, ale okej. Ja tu sobie tam coś zbieram, o. Ej, <laughs>
Uciekaj, uciekaj. Patrz, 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 jak on robi ten koleś. Jakie triki ty. Ma chyba ten internet L T.
ty, bo...
Hm.
Ty, bo tutaj z prawej strony też mi jakiś...
I zjadłem go, <laughs> haha. Laps.
Dobra.
Zaraz zjesz go, dam ci masę. Czekaj, bo on tu czatuje cały czas, koleś, muszę go zjeść.
Dobra.
Patrz jak on czatuje.
Ty, ghost!
Widzisz? No uważaj!
Dobra, czekaj.
No właśnie.
A, zjadł mnie. Ojej. Kurde. Ale i tak dobrze było w sumie.
Ale go zjem zaraz.
A już cię chyba nie znajdę teraz.
Kurde, no ten fioletowy mnie musiał kurwa zjeść. No. Pizdu z takiego gromu.